Siemaneczko, witam was w piątym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Reloaded. Wrogie robaki są na górze, przedostań się tam, korzystając z dostępnych umiejętności i zlikwiduj przeciwnika. Powodzenia!
Jestem Dudi.
Okej, co ja tutaj mam?
Dudi!
Mam nalot dywanowy, a więc nalot dywanowy powinien załatwić sprawę. E, no i cóż, chyba użyję go tutaj.
He's throwing bombs. All his opponent can do is cover up. Ooh.
Okej. Okay. Nie no, nie najlepiej, jeszcze gościa nie zabiłem. Trochę słabo, ale...
Dobry początek. As we enter the championship rounds, there's a jab.
Ale nie będę narzekał. Yy, ja tutaj zaraz ich wszystkich tutaj rozwalę.
Tu jest rozkaz.
Yy, wypróbuję tutaj pocisk samonaprowadzający. Nigdy tutaj pocisku nie używałem. Znaczy kiedyś tam chyba użyłem. Jak grałem właśnie w, w tą kampanię, ale grałem w to ogólnie kilka lat temu, a więc... No prawie, że nic nie pamiętam.
And he's been backed into the ropes. He's out cold.
Dobra, tamtego gostka wyeliminowałem. Wkrętek jeszcze został, a więc tego typka na pewno go jakoś skasuję, raz, dwa.
The cut man has done a good job.
E, myślę, że bez najmniejszego problemu. Tutaj podstawię po prostu dynamit albo, albo gościu się sam wyeliminuje.
He almost hit himself with that one. My word, he's tripped over his own bootlace.
Nie no, sam się raczej nie wyeliminuje, ale ja już tutaj e, zaraz mu w tym pomogę. I okej, plecak odrzutowy. Ja no wiecie co? Tutaj zostawię klasyczną minę. No i tutaj właśnie gdzieś się właśnie ląduje, okej. Okay. A tamten robal pofrunął jak najdalej.
As we enter the championship round, there's a jab.
Hmm, no, no, no.
Pozwól żyć.
sześćdziesiąt dziewięć. No, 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 przypadek nie sądzę.
Rozkaz.
E, Okej, w takim wypadku oczywiście kolejny plecak odrzutowy. No i też nie będę też się zbytnio narażał, po prostu raz, dwa, tutaj włączę sobie kolejny plecaczek. Mamy raz szesnaście. I okej. Dobra, zostawię tutaj dynamit. E, myślę, że tego i tamtego powinno właśnie skasować robala. A ja tutaj stanę w najwyższym punkcie e, i bezproblemowo wygram.
He's punched himself out.
Okej, okej.
He's punched himself out. Robisz?
Co robisz?
Bułka z masłem.
Okej. I kolejna kampania z głowy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na